Kolejne nowości. Dzisiaj buty i mamy, spójrzcie, no konkretne marki. Prada. To jest bardzo ładny brązowy kozaczek z dyskretnym logo, bardzo kobiecy. A to w większości będą rozmiary też 38 akurat. Tutaj także też z takich mocniejszych, fajnych w zielonym kolorze, z takimi mocniejszymi ozdobami. Tutaj mamy Sergio Rossi, Isabel Marant. Isabel Marant to jest rozmiar 38, one są już wycenione na 1499 zł. Także fajny, taki bardziej w kowbojskim stylu Saint Laurent, rozmiar 37, 1999 zł. I Dior. Dior, jedne kozaki, to także takie bardzo kobiece, zgrabne. To jest rozmiar 39. I druga para, już taka troszeczkę bardziej awangardowa. Spójrzcie, jaki ma srebrny obcas. On jest cieniutki, ale tutaj jest wypełniony srebrnym metalem. Piękna skóra, to będzie bardzo ładnie wyglądało na nodze. I to także jest rozmiar 39. Zapraszamy serdecznie. Oglądajcie, co mamy nowego.